Witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na pyszne, leciutkie, dietetyczne ciasteczka z bananami, płatkami owsianymi, żurawiną, orzechami brazylijskimi i miodem. Tak jak widzicie, będą potrzebne dwa banany, łyżka miodu, szklanka płatków, garść żurawiny suszonej i garsteczka pokrojonych, posiekanych dosyć drobno orzechów brazylijskich, które są wyjątkowe, jeżeli chodzi o zawartość selenu, a więc przede wszystkim sprawdzają się w profilaktyce chorób nowotworowych. Warto je jeść na pewno, a te ciasteczka są świetną propozycją, jak te orzeszki włączyć do naszego menu. Tak samo żurawina jest niezwykle zdrowa. Zaczynamy od tego, że do miski wkładamy dwa banany i za pomocą widelca rozcieramy je na taką miazgę. Rozdrabniamy je. Dobrze, jeżeli te banany są dojrzałe, wtedy są bardzo miękkie i słodkie. Gdy z bananów mamy już miazgę, dodajemy do nich łyżkę miodu. I jeszcze raz mieszamy. Jak widzicie, teraz ta nasza pulpa bananowa jest dosyć rzadka i to jest dobry moment, żeby dodać nasze płatki owsiane. Wsypujemy płatki owsiane i mieszamy. Gdy już dobrze wymieszamy płatki owsiane z bananami i miodem, to zostawiamy je na mniej więcej 20 minut, tak aby płatki wchłonęły nieco wilgoć i napęczniały. Po 20 minutach do mojej masy mogę dodać suszoną żurawinę i orzechy. Dobrze wszystko mieszam. Gotowe. Teraz potrzebuję blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia albo folią aluminiową. I na tej mojej blaszce będę formować ciasteczka. Ciasteczka nakładam łyżką w ten sposób. Lekko rozpłaszczam. I gotowe. Z tej ilości masy wyszło mi 9 sporych ciasteczek. Ciasteczka piekę w 180 stopniach przez około 20 minut. Ciasteczka nam się lekko przyrumieniły. Od spodu wyglądają tak. Na razie są jeszcze ciepłe, więc są dosyć miękkie, ale gdy wystygną, zrobią się nieco twardsze. Moi drodzy, zapraszam Was na mój blog ankagotuje.pl. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. No i oczywiście polecam Wam te zdrowe ciasteczka. Spróbujcie, wypróbujcie przepis, na pewno się nie zawiedziecie. Pozdrawiam i życzę smacznego.